Z cyklu Fragment poezji znienacka na co dzień, wiersz prawie że liryczny, pod wiele, a jednocześnie nic nie mówiącym tytułem W hipermarkecie.
Z promocji kiełbasa. Z promocji pierzyny. Z promocji telewizor, japonki dla dziewczyny. Chińska podkoszulka z promocji dla chłopaka. Z promocji podkoszulka, to nic, że byle jaka. Szmery, bajery, mydło, powidło. Ani się spojrzysz, już wpadłeś w sidło. Do kosza wrzucasz jeb, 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 a chciałeś kupić tylko chleb.